Cześć, z tej strony Grzesiek z kanału Drzewa i Korzenie. I dziś mam dla Was trochę inny odcinek. Nie będzie spektakularnych ujęć, ale za to konkretna robota, którą trzeba było wykonać, zanim zasypię fundamenty. Czas na montaż folii kubełkowej. Ale zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę i subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. To dla mnie duże wsparcie i znak, że to, co robię, ma sens. Dzięki. No dobra, folia kubełkowa. Co to w ogóle jest i po co się ją stosuje? Folia kubełkowa to warstwa ochronna, która ma za zadanie chronić termoizolację i hydroizolację fundamentów przed uszkodzeniami mechanicznymi, przede wszystkim podczas zasypywania wykopu. I tu od razu ważna sprawa. Folia kubełkowa nie służy do ochrony przed wodą. To nie jest hydroizolacja. Jej zadaniem jest raczej odprowadzenie wody i zabezpieczenie powierzchni przed zgnieceniem. Te wszystkie wypustki, te charakterystyczne kubełki, tworzą przestrzeń, przez którą woda może spływać w dół do systemu drenażu. I właśnie dlatego kubełki zawsze układamy w stronę styropianu. Między ścianą fundamentową a folią powstaje mikroprzestrzeń, która umożliwia przepływ powietrza i wody. Gdybyśmy zrobili odwrotnie, ta przestrzeń by zniknęła i całość przestałaby spełniać swoją funkcję. Mała zmiana planów, jednak zacząłem ją układać od dłuższego boku. Zacząłem od wniesienia rolki folii na plac budowy. Używam zwykłej folii kubełkowej, bez znanej marki, wysokość dwa metry, rolka dwadzieścia metrów bieżących. Na tym etapie jeszcze nie montuję listwy startowej. Wywijam folię na konstrukcję podłogi, tak żeby piasek podczas zasypu nie dostał się między E P S a ścianę. Listwa zostanie zamontowana później, przy okazji kolejnych prac przy elewacji. Pod folią znajduje się już styropian E P S, który wcześniej przyklejałem. Folia sięga do wysokości szkieletu podłogi. Góra folii została złapana na zwykłe wkręty do drewna, tymczasowo, żeby wszystko się trzymało. Na dole używam dedykowanych kołków montażowych do styropianu. Tym razem, na szczęście, obyło się bez niespodzianek. Montaż przebiegł gładko. Udało się zachować napięcie folii, wszystko ładnie przylega. Przy okazji tego odcinka postanowiłem pokazać Wam kilka rzeczy, które mogą Was zainteresować. Robimy mały spacer wokół fundamentów. Zobaczycie między innymi przygotowane miejsce na komin wentylacyjny. Jak wykończyłem narożniki ze styropianu E P S, które przez ławy fundamentowe i chudziak mają sporo załamań. Przepust na wodę, peszle do zasilania głównego oraz do bramy, miejsce, gdzie wychodzi bednarka, wyjście kanalizacji, drugie miejsce na komin wentylacyjny, wejście kanalizacji do garażu.
Zostaw strategiczny komentarz hashtag folia kubełkowa, a zostawię Ci serduszko. Wracając do folii, łączenia wykonuję na zakład około dwudziestu centymetrów. Nie stosuję żadnej taśmy, bo przy zasypaniu ziemią i tak wszystko zostanie dociśnięte. Staram się tylko, żeby zakładki były dokładnie ułożone i nie zachodziły na siebie w sposób przypadkowy. W narożnikach trzeba się trochę nagimnastykować. Nie są one równe, bo ławy fundamentowe oraz podbudowa chudziaka powodują różne uskoki. Trzeba było naciąć folię w odpowiednich miejscach i dobrze ją wyprofilować. Całość montażu trwała kilka godzin, ale efekt końcowy jest naprawdę zadowalający. Teraz mogę być spokojny, że termoizolacja i hydroizolacja są dobrze zabezpieczone przed uszkodzeniami mechanicznymi przy zasypie. Jeszcze jedna ważna rzecz. Folia kubełkowa jest skuteczna tylko wtedy, gdy całość prac wykonamy porządnie. Trzeba zadbać o odpowiednią wysokość montażu, poprawne wywinięcie na górze, mocowanie kołkami w odpowiednich odstępach, staranne wykonanie narożników i najważniejsze, kubełki zawsze w stronę izolacji. W kolejnym etapie tej pracy pojawi się drenaż wokół fundamentów. Geowłóknina, żwir i rura drenarska. Ale to już w innym odcinku. Jeśli ten film był pomocny, zostaw łapkę w górę, kliknij subskrybuj i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moją budową.
To tylko kilka kliknięć, a dla mnie to ogromna motywacja. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.